Mam pytanie do dostawców pizzy. Czy wy też macie takie swoje adresy, pod które jedziecie i od razu z góry wiecie, że dostaniecie napiwek? No bo ja właśnie jadę pod jeden z nich. No i dojechaliśmy. Dzień dobry. <laughs> Tyle co zawsze. 52,50. Proszę bardzo. Dziękuję. Do widzenia. No i mówiłem, dostałem napiwek. Ten pan zawsze mi daje napiwek, także jak jadę tutaj, to wiem, że pan mi da napiwek. <laughs> Dobre. Nie no, pozdrawiam tego pana bardzo. Kurwa, jak tu ciasno, patrzcie to. Na styk. Haha. To jest auto wyczynowe, proszę państwa. To wszędzie wiedzie.
Prowadzi w tej chwili rozmowę. Po sygnale nagraj wiadomość.
<laughs> Zajebiście. No po prostu zajebiście. To chyba będzie tutaj. 38. Proszę. Okej, poszło. Proszę bardzo. Do widzenia. Ale super. Pierwsza dostawa i ostatnie piętro. No szok. Od razu na parterze. Kurde. Towarowa 9C. Co to będzie? Towarowa 9C. Gdzie chyba hotel, z tego co pamiętam. Ale swoją drogą to dzisiaj nawet bardzo ładna pogoda jest, nie? Co powiecie? Jak pogoda u was? Zobaczcie, jak sobie mewa fajnie na tym dachu siedzi. Śmiesznie było, jakby zrobiła kupę na ten fajny kolor. <laughs> Jebana, no. Się nie boi, się patrzy na mnie. <laughs> O kurde.